Wybiła 13:10, w związku z tym już oficjalnie możemy zaczynać naszą rozmowę. Ja w związku z tym mówię dzień dobry wszystkim. Miło Państwa tutaj gościć w tym naszym pokoju, przy naszym stole. Witamy na jednej z rozmów kongresowych, podczas której gościniami są bibliotekarki. I w związku z tym przedstawiam od razu Monika Barriga, kierowniczka Biblioteki Otwartej, filii Biblioteki Miejskiej w Łodzi. Witaj, Moniko. I Klaudia Pabijan, bibliotekarka i biblioterapeutka z Miejskiej Biblioteki Publicznej w Zakopanem. Nie będzie z nami dzisiaj Małgorzaty Karpickiej z Wrocławia, która się niestety rozchorowała. I nasza dzisiejsza rozmowa będzie się opierała na doświadczeniach projektu Biblioteka dla Wszystkich Różni, Równi, Ważni, realizowanego przez FRSI w partnerstwie z międzynarodową organizacją Save the Children. W ramach projektu w kilkudziesięciu bibliotekach w całej Polsce prowadzone były działania edukacyjne i włączające dla dzieci z młodzieży i Ukrainy oraz z Polski. Zajęcia dotyczyły takich tematów jak nauka języka polskiego i ukraińskiego, majsterkowanie, podstawy programowania, angażujące zajęcia muzyczne, ruchowe i plastyczne. Biblioteki tworzyły także cyfrowe centra edukacji, czyli przestrzeń do nauki w szkole online dla dzieci i młodzieży z Ukrainy przy wsparciu nauczyciela mówiącego po ukraińsku. Zajęcia w ramach projektu prowadzili doświadczeni animatorzy, trenerzy, nauczyciele i bibliotekarze. Projekt Biblioteka dla Wszystkich pojawił się w sytuacji nagłej zmiany. Był odpowiedzią na wybuch wojny w Ukrainie i falę ukraińskich uchodźców, którzy z dnia na dzień pojawili się w polskich miastach. Biblioteki, jak wiemy, były jednymi z instytucji, które automatycznie otworzyły swoje drzwi na nową grupę odbiorców. Często jednak były to pierwsze doświadczenia przygotowywania oferty dla osób niemówiących po polsku oraz osób z bagażem trudnych doświadczeń. Zanim przejdziemy do rozmowy, zapraszam wszystkich uczestników do zadawania pytań na czacie, na które postaramy się odpowiedzieć na koniec naszej sesji. I oddając głos naszym gościniom, chciałabym na początku przyjrzeć się sytuacji, w której biblioteki zaczynają działać, przygotowując się na nową grupę odbiorców, ale jednocześnie nie mając jeszcze szansy na zadanie im pytania, w czym mogę pomóc, czyli naszego kluczowego pytania, na którym opieramy dzisiejszy kongres. Powiedzcie proszę, Co robiły wasze biblioteki w sytuacji, gdy wśród odbiorców jej działań pojawiła się nowa grupa uchodźców z Ukrainy? Jak wasze biblioteki projektowały ofertę w odpowiedzi na niewypowiedziane jeszcze potrzeby? Co się zadziało, zanim zadane zostało pytanie, w czym mogę pomóc? Monika, miałabyś ochotę?
Tak. Tak, więc w naszej bibliotece w Łodzi w ogóle pojawiło się bardzo dużo osób z Ukrainy od razu po wybuchu wojny. Więc jeszcze zanim pojawił się projekt, pojawiła się już naprawdę bardzo duża grupa uchodźców. Nasza biblioteka jest w centrum Łodzi, więc blisko dworca również i nad nami działał punkt pomocy cudzoziemcom, który w tym momencie miał bardzo dużo pracy, więc nasze działania najpierw zaczęły się od jakiejś takiej drobnej pomocy dla tego punktu. Byliśmy taką jedną dużą poczekalnią po prostu też dla setek osób, które stały w kolejce po prostu do tego punktu. Jakąś taką przestrzenią ciepłą, bezpieczną. W pierwszych odruchach to były takie działania, które wszyscy podejmowaliśmy, czyli jakaś zbiórka odzieży, zbiórka żywności, takie po prostu odruchy, ludzkie odruchy serca, nie do końca zorganizowane jeszcze jako instytucja, ale bardzo wielu bibliotekarzy po prostu chciało pomóc tak pojedynczo, więc przyjęło to też formę kilku zbiórek w kilku bibliotekach Biblioteki Miejskiej w Łodzi. Byliśmy na pewno też takim punktem informacyjnym, gdzie należy się udać po jakąś pomoc dalszą. Oczywiście była bariera językowa na początku, ale to jest jakby poza, to nie okazało się tak dużym problemem, jak sądziliśmy, bo naprawdę jeśli nie po ukraińsku, to mogliśmy się też po trochę mieszanym <laughs> językiem dogadać, czasem po angielsku również. Oczywiście były też w Centrum Pomocy były osoby, które mówiły w języku ukraińskim czy rosyjskim, więc już nie miały tego problemu, my trochę większy, ale nie okazało się tak dużą barierą, jak na początku się troszeczkę obawialiśmy i jak sądziliśmy. Pierwszym takim gestem, krokiem, który uczyniła Biblioteka Miejska w Łodzi, było uruchomienie dodatkowego budżetu na książki po ukraińsku, ponieważ normalnie nie mieliśmy ich w ofercie wcześniej, ale tutaj pojawiła się taka potrzeba. Pomyśleliśmy też, że to będzie takie miłe otwarcie, miły gest zapraszający osoby z Ukrainy do biblioteki. I kilka bibliotek, zwłaszcza te w centrum Łodzi, gdzie rzeczywiście najwięcej osób z Ukrainy trafiało, otrzymało dodatkowy budżet na zakup takich książek. Między innymi właśnie w naszej bibliotece też stopniowo zaczęło się pojawiać coraz więcej książek w języku ukraińskim. Najwięcej oczywiście mamy dla dzieci, bo rzeczywiście to jest taka duża grupa dzieci z Ukrainy, która odwiedzała naszą bibliotekę już. Pojawiła się też pomysł organizowania różnych zajęć jeszcze przed projektem, tak jak mówię.
Przede wszystkim były to takie w ramach wolontariatu prowadzone grupy językowe, język polski dla osób z Ukrainy. Więc to były pierwsze tygodnie, pierwsze miesiące działań. Jeszcze nie do końca zorganizowane. Pojawiła się taka u nas grupa kilku bibliotekarzy koordynująca działania skierowane dla osób z Ukrainy. Ja też byłam między innymi w tej grupie. A później pojawił się projekt, więc z przyjemnością do niego dołączyliśmy, bo mogliśmy wtedy rzeczywiście ubrać nasze działania w jakąś taką zorganizowaną, zorganizować po prostu takie rzetelne różne działania, fajną ofertę taką zajęć i dla dzieci, i dla osób dorosłych. I ta oferta była bardzo bogata, bo projekt rzeczywiście pozwalał na realizację wielu różnych działań, tak jak mówiłaś na wstępie, i kodowanie, majsterkowanie i pomoc w nauce i wszystko, co mogliśmy sobie wymyślić. I tak też zrobiliśmy, że zaczęliśmy na bogato, żeby tak pokazać całą ofertę projektową. I zaczęliśmy, zanim zadaliśmy rzeczywiście pytanie osobom przychodzącym, co tak naprawdę jest im potrzebne. I kiedy już zadaliśmy to pytanie, bo było takie badanie potrzeb przeprowadzone, czyli nasze rozmowy i z dziećmi, i z osobami dorosłymi, to okazało się, że tak naprawdę to najpotrzebniejsze jest to, co robimy od początku, czyli dawanie bezpiecznej przestrzeni, takiej, gdzie innej niż słyszeliśmy, że to jest inaczej niż z bibliotekami w Ukrainie, gdzie u nas naprawdę każdy ma swobodny dostęp do biblioteki i może po prostu przyjść sobie tu posiedzieć, poczytać gazetę, pobawić się różnymi grami czy puzzlami, które mamy dostępne, czy sprzętem, który jest w bibliotece. Więc to była taka przestrzeń, gdzie można było po prostu przyjść, nie tłumaczyć się, posiedzieć sobie, wypić kawę i bezpieczna, ciepła przestrzeń. Cyfrowe centra edukacyjne pozwoliły, oprócz tego, że pomagały w nauce, to też dawały na przykład rodzinie szansę, mamom zazwyczaj, na to, żeby mogły zostawić dziecko pod opieką nauczyciela, opiekuna, który kontaktował się w języku ukraińskim z dzieckiem i iść na zakupy, czy iść do urzędu coś załatwić, jakieś ważne sprawy, więc to też była taka bezpieczna, tak jak mówię, przestrzeń, gdzie można zostawić dziecko na 2 godziny, 3 godziny, tak jak dyżurował nauczyciel, który w międzyczasie też odrobił z nim oczywiście lekcję. Była też pomoc w języku polskim i to było bardzo ważne. Natomiast jeszcze ważniejsze okazało się ćwiczenie języka ukraińskiego z dziećmi, żeby nie zapomniały swojego ojczystego języka i nie traciły tej łączności z kulturą swoją. Więc to była też prośba rodziców po prostu, żeby ten język ukraiński ćwiczyć.
Cóż jeszcze, dostęp właśnie do książek ukraińskich. To było też ważniejsze niż sądziliśmy, bo pojawia się też taka miła sytuacja, gdzie właśnie mama już taka zaprzyjaźniona z nami bardzo się wzruszyła, bo wzięła z półki książkę, którą ostatni raz czytała swoim synom w Ukrainie jeszcze chwilę przed wybuchem wojny. Pomocy też do nauki języka polskiego po prostu dla osób, które już zaczęły osadzać się tutaj w mieście na nowo. Na prośbę też osób z Ukrainy, osób biorących udział w projekcie dorosłych, zrobiliśmy więcej grup języka polskiego, bo to się okazało najważniejsze. Właśnie ćwiczenie języka, żeby móc dalej iść do pracy, tak, znaleźć sobie mieszkanie, móc się komunikować, więc pomoc jak najbardziej, ale rzeczywiście powinniśmy bardzo ją dostosować i zadać głębokie pytania, jaka jest potrzebna, bo czasem można przestrzelić, zarzucić ludzi chęcią pomocy, a nie do końca może być tak wycelowana, jak powinna. Tak więc bardzo ważne pytanie i trzeba to wysłuchać jeszcze rzeczywiście.
Tak, ta weryfikacja planów z rzeczywistością i takie czujne obserwowanie tego, co się dzieje, jakby jest ważne jakby w każdej pracy, każdej instytucji. Klaudia, w przypadku Zakopanego, co się takiego wydarzyło, kiedy się pojawiła nowa grupa odbiorców, co się zmieniło w bibliotece? Jak się zmieniła oferta biblioteki pod wpływem tej nowej sytuacji?
Mhm. U nas tak się zmieniła ta oferta, że zostały zaproponowane zajęcia cykliczne, czego nie było, więc to nam dużo dało i rzeczywiście było bardzo dużo chętnych i z Ukrainy, i właśnie też Polaków wzbogaciło tą ofertę. Nie mieliśmy wcześniej takiej systematyczności. Kiedy wprowadziliśmy tą ofertę dzięki projektowi, to zauważyliśmy, że ona się cieszy bardzo dużą popularnością i nie spodziewaliśmy się aż takiej ilości osób, więc to się zmieniło tak na plus. Co się jeszcze zmieniło? A tak, poszerzyliśmy ofertę o, że tak powiem, zasoby w języku ukraińskim. Nie mieliśmy wcześniej takiego dostępu, więc to było dodatkowe. Na pewno co jeszcze takiego było związanego z tą ofertą?
A powiedz proszę, bo o tym też rozmawiałyśmy wcześniej, to znaczy, że taka nowa sytuacja, nowa grupa odbiorców też wpływa bezpośrednio na zespół biblioteki, to znaczy są takie zmiany, które zachodzą jakby strukturalnie w instytucji, ale też jakby w głowach osób pracujących w instytucji.
Tak.
Co takiego się u Was wydarzyło?
To opowiem, jak to właśnie u nas, tworzenie tego zespołu, jak to wyglądało. To u nas tworzenie tego zespołu to wyglądało tak, że pamiętamy, że to było właśnie koniec pandemii, początek wojny, więc ta atmosfera w ogóle w społeczeństwie u nas w bibliotece też była napięta, wiadomo. No i przychodzę sobie pewnego dnia do pracy i tam już właśnie rozważania na temat przystąpienia do projektu.
Kiedy wiedzieliśmy, że tak, że decyzja jest twierdząca, że bierzemy udział w tym projekcie, no to mnóstwo obaw, tak? Przede wszystkim ta bariera jednak językowa, tak? W ogóle jak sobie z tym poradzimy, jakie będzie zapotrzebowanie tych użytkowników, kto z nimi w ogóle będzie pracował, kto się tego podejmie. No i tutaj się okazało, że mamy asa w rękawie, bo nasza pani dyrektor jest po filologii ukraińskiej, więc nas tutaj wspomagała językowo. Okazało się, że nie jest to takim problemem. Na początku zostało też zorganizowane zebranie dla wszystkich pracowników biblioteki, gdzie jasno i wyraźnie zostały przedstawione cele projektu. Pani dyrektor zadała nam też bardzo ważne pytanie, kto chce wziąć udział w realizacji tego projektu, na ile chcemy się zaangażować. Padło też bardzo ważne zapewnienie, że jeżeli nie będziemy sobie z czymś dawać rady, to możemy kogoś zatrudnić dodatkowego, więc to było dla nas bardzo ważne. No i automatycznie zaczął kształtować się nasz zespół. Zadania były rozdzielone według zainteresowań i z tym, z czym najlepiej sobie radzimy. Mieliśmy jeszcze taką jedną dodatkową sytuację, bo wraz z wieściami projektowymi przyszła do nas informacja, że Urząd Miasta ma dla nas jeszcze dodatkowe zadanie, a mianowicie chcieli u nas utworzyć Centrum Wsparcia dla Uchodźców. Na szczęście mieli na to plan, ponieważ do Urzędu Miasta zgłosiła się pani z Ukrainy, pani psycholog, która umiała język polski. No i tak do naszego zespołu trafiła Olga. Nie dość, że zyskaliśmy w pracy właśnie taką pomoc psychologiczną, to zyskaliśmy tłumaczkę. To było bardzo dużo i to pomogło nam w ogóle w realizacji naszego projektu. Potem pamiętam taki przełomowy punkt, początek marca, kiedy to odbywa się pierwsze spotkanie właśnie z projektu. Nie ma jeszcze w naszym zespole Olgi. Pani dyrektor zajęła się właśnie starszą grupą wiekową, a jej koleżanką została młodzież i dzieci. No to tam trochę na migi, ale na szczęście tam spośród właśnie opiekunów i też mam osób uczestniczących w tych zajęciach, wyłoniła się pani, która umiała język polski, to była właśnie Julia, pomogła nam przeprowadzić te zajęcia. Okazało się, że Julia na Ukrainie pracowała znowu w centrum edukacyjnym i prowadziła język angielski i matematykę, więc oczywiście też zasiliła nasz zespół i poprowadziła w projekcie Cyfrowe Centrum Edukacji, więc to było dla nas olbrzymia pomoc. Tak to pamiętam. Co było takiego jeszcze ważnego?
Była taka istotna rzecz, kiedy niedawno w zasadzie, bo to był koniec wakacji, początek września, no i zostałam ja zaproszona na rozmowę do naszej pani instruktor Sylwii, że jest możliwość wejścia do nowego projektu, tym razem skierowanego pod młodzież. A że ja mam skończoną resocjalizację i pracowałam z tą młodzieżą, to to pytanie padło do mnie. No i ona mi tam mówi też o swoich obawach, wiadomo, że mamy tyle i mamy kolejny projekt i tyle rzeczy się dzieje i musimy się wywiązać z tego, no ale fajny, fajny projekt jest w ogóle <laughs> warty działania, czy go będziemy realizować. Ja pamiętam, jak tak usiadłam, tak mówię, no wiesz, jeszcze 2 lata temu powiedziałabym ci, nie kto to w ogóle zrobi, jak to zrobimy w ogóle, że nie mam mowy. Mówię, a teraz mówię, nie mam żadnych wątpliwości, że oczywiście, że bierzemy, że to świetny pomysł, dlatego to tak się zmienia i chciałam tu uprzedzić też wszystkich, że apetyt rośnie w miarę jedzenia, więc projekty są bardzo uzależniające. I właśnie rośnie ta ciekawość, ta adrenalina, co tam będzie, czego my się nowego dowiemy i nauczymy. Jest to wspaniale.
To piękne jakby podsumowanie, bo jakby poza nowymi doświadczeniami, które zyskała biblioteka, poza nową grupą odbiorców, nowymi użytkownikami, zyskaliście dwie nowe współpracownice, jak rozumiem.
Tak, bardzo. I dalej współpracujemy. Olga została, teraz przeszliśmy w nowy projekt, Julia jest z nami i to już nie są takie panie, które, tylko są nasze koleżanki z pracy, więc bardzo dobrze nam się pracuje. Też jest jeszcze większa, zaczynaliśmy z otwartością, ale pracując jeszcze urosła ta otwartość do współpracy i to jest takie naprawdę bardzo piękne, że tak się świetnie dogadujemy i planujemy ze sobą różne wydarzenia i one też są bardzo zaangażowane. I to też jest tak, że one też, wiadomo, że pracują ze swoimi, ale pracują też z Polakami, więc to też dla nich nowe doświadczenie dla nas, prawda? Bo na początku było to rozgraniczenie, że jednak one ze swoimi, a my ze swoimi, a teraz już nie. Teraz my jesteśmy dla nich i one dla nas, więc pięknie się to ułożyło.
To ja widzę, że nie dość, że macie jakby wielokulturową, wielojęzykową grupę odbiorców, to jeszcze macie również taki zespół.
Mamy tak zespół, tak.
Monika, u Was również jest podobna sytuacja, to znaczy, że do zespołu dołączyła osoba pochodząca z Ukrainy, która no, stała się częścią zespołu biblioteki.
Tak, Natalia od początku projektu została zatrudniona, jest właśnie nauczycielem w Cyfrowym Centrum Edukacyjnym, po to, żeby właśnie przełamywać też bariery językowe, ale przede wszystkim łatwiej się zbliżyć do dzieci, osobie, która mówi w tym języku. Zresztą taki był też wymóg projektu, tak żeby zawsze była osoba mówiąca w języku ukraińskim, żeby dzieci czuły się bezpiecznie po prostu i o to też nam chodziło w całym projekcie, tak? Myślę, że ten projekt bardzo Też nas uwrażliwił po prostu całą kadrę.
Słuchaj, musimy powoli kończyć, ale chciałabym, żeby wybrzmiało jeszcze jedno pytanie, które zostało zadane na czacie.
<laughs>
Pani Sylwia pyta, jak to, o czym panie mówią, wpłynęło na codzienną pracę biblioteki z czytelnikami? Czy nie zakłóciło sprawnego udostępniania zbiorów i wszystkich czynności stricte bibliotecznych?
Myślę, że wzbogaciło, <laughs> nie zakłóciło, tylko wzbogaciło i tak jak mówię, uwrażliwiło kadrę na wiele rzeczy, które nam wydają się drobnymi gestami, które wykonujemy, nieważnymi na przykład, tak, albo rzeczy, które dla nas są codziennością, czyli właśnie to, że biblioteka jest otwarta i każdy może do niej wejść, a tutaj się okazuje, że to jest tak wielki plus i tak wielki, o, brakło mi słowa, <laughs> ale ogromny atut biblioteki właśnie, że to jest taka bezpieczna przestrzeń i każdy może z niej skorzystać po prostu.
Piękną też nazwę ma twoja filia, Monika, bo to jest Biblioteka Otwarta i ona zdaje się, że
I tacy staramy się być na co dzień. <laughs>
taka właśnie jest, również dzięki temu projektowi. Słuchajcie, minęła godzina 13:30, nasza rozmowa dobiegła końca. Ja dziękuję wszystkim, którzy postanowili z nami tutaj dzisiaj być. Zachęcam również do śledzenia strony projektu Biblioteka dla Wszystkich, bo on też ma swoją nową odsłonę. Kończymy właśnie tą część działań dla dzieci i młodzieży, a zaczynamy nowy projekt dedykowany głównie młodzieży i przygotowaniu jej do wejścia w życie zawodowe. Bardzo dzisiaj wszystkim dziękuję i dziękuję naszym gościniom, Monice Barridze i Klaudii Pabijan. Mam nadzieję, że do zobaczenia jeszcze w jakichś innych okolicznościach.
Ja też mam taką nadzieję. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.